dwudziesty trzeci Międzynarodowy Festiwal Filmowy Nowe Horyzonty dobiegł końca, a ja po raz pierwszy w życiu udałam się na festiwal filmowy z karnetem. Cześć, ja jestem Ada, wy jesteście na kanale Popkulturystyka i dzisiaj opowiem wam o moich wrażeniach z festiwalu Nowe Horyzonty. Jednak nie będzie to taka typowa relacja, do której możecie być przyzwyczajeni, bo ani nie będę tutaj mieć oskryptowanych wrażeń z całego festiwalu, szczegółowych, dotyczących każdego jednego elementu, programu, jak wypadła tegoroczna edycja na tle innych i tak dalej, bo są ludzie, którzy się na tym lepiej znają, mają więcej do powiedzenia w tym temacie. Nie będzie też takiego montażu, jak zazwyczaj jest w naszych relacjach, nie będzie tutaj przebitek z festiwalu, muzyki i tak dalej, bo po prostu ten materiał jest w sumie spontaniczny, co myślę, że będziecie słyszeli, bo będzie raczej dosyć chaotyczny, pewnie dosyć długi, pewnie trochę za bardzo przegadany, ale, ale moim celem jest dotarcie do takich osób jak ja, do osób, które mają podobny dylemat, jaki ja miałam niedawno, to znaczy do osób, które mimo tego, że interesują się kinem w większym lub mniejszym stopniu, to coś sprawia, że mają obawę przed pójściem czy pojechaniem na taki festiwal. Coś sprawia, że czujecie, że to nie jest dla was, że to jest zbyt ciężkie, zbyt ambitne, zbyt jakieś. Jeśli znajdą się chociażby dwie czy trzy takie osoby, które <laughs> mają teraz taki dylemat, albo być może w przyszłym roku, przed przyszłoroczną edycją będą miały taki dylemat, to mam nadzieję, że uda mi się do Was dotrzeć i miejmy nadzieję przekonać, że jednak festiwale filmowe są fajne. Pierwsza rzecz, którą chciałabym podkreślić, to to, że mm, korzystałam z akredytacji medialnej sześciodniowej. Mimo że cały festiwal trwa dziesięć dni i można było też nabyć taką dziesięciodniową. Nie jestem pewna, czy dla zwykłych uczestników też ta opcja sześciodniowa była dostępna, szczerze mówiąc, bo w tym momencie nie da się już tego sprawdzić. Jednak jeśli jest taka opcja, to polecałabym na sam początek właśnie skorzystanie z takiej opcji, bo myślę, że po tych sześciu dniach, podobnie jak ja, będziecie już dosyć mocno <laughs> przemęczeni i dziesięć dni to może być po prostu zwyczajnie zbyt dużo. No ale dobra, przechodząc do konkretów, jakie były powody, które sprawiały, że bałam się, że festiwale filmowe czy właśnie Nowe Horyzonty mogą nie być dla mnie? Po pierwsze, to co najbardziej mnie zniechęcało do tego konkretnego festiwalu, to był rodzaj filmów, które się na nim pojawiają, bo Nowe Horyzonty zawsze mi się kojarzyły z takim kinem bardzo ambitnym, bardzo arthouse'owym, bardzo powolnym, no takim nie dla mnie, mówiąc yy, krótko. Yy, I oczywiście do pewnego stopnia jest to fakt, bo filmy, które można znaleźć w programie Nowych Horyzontów, to są yy, głównie filmy bardzo niszowe, filmy z całego świata, raczej nie amerykańskie.
Filmy, które mają tempo znacznie bardziej powolne niż przeciętne filmy, nie mówiąc już o kinie rozrywkowym, ale tak ogólnie. I rzeczywiście do pewnego stopnia jest to fakt, jednak mimo wszystko w programie, w którym znajduje się ponad dwieście pięćdziesiąt filmów w tym roku, z tego co pamiętam, myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. I myślę, że nawet jeśli nie każdy film Wam podejdzie do końca, to nawet z samego czytania opisów często już można stwierdzić, że to może być potencjalnie film dla Was, albo że totalnie nie jest. Jak ja czytałam niektóre, opisy niektórych filmów i było tam napisane, że są tam długie ujęcia przedstawiające przyrodę i coś tam, i coś tam, i coś tam. Często na podstawie samego opisu już wiedziałam, że to nie jest film dla mnie i później podczas gdzieś tam rozmów z uczestnikami festiwalu czy czytania w internecie wrażeń ludzi z danego filmu okazało się, że faktycznie miałam dobre przeczucie, że jednak to był film z gatunku, jakby to ładnie powiedzieć, pretensjonalne gówno. <laughs> Ja no oczywiście żartuję, co kto lubi, ale po prostu wiedziałam, że zwłaszcza na tym etapie początkowym to nie są filmy dla mnie. Więc mówiąc ogólnie, myślę, że każdy znajdzie w tym programie coś dla siebie, to po pierwsze. Po drugie, oczywiście to nie jest tak, że mamy z góry narzucony właśnie program i musimy oglądać te konkretne filmy, tylko sami sobie ten program tak naprawdę budujemy pod siebie. Więc nikt nie każe wam oglądać trzy i pół godzinnych tureckich <laughs> dramatów, bo na przykład większość filmów, które ja sobie wybrałam, trwały po około półtorej godziny. Tak naprawdę chyba najdłuższe filmy, na jakich byłam na festiwalu, i to naprawdę jakieś pojedyncze, trwały dwie godziny albo dwie godziny z hakiem. Większość trwała półtorej godziny, niektóre nawet dosłownie godzinę i kilka minut. Zdecydowałam się, że taki format będzie mi bardziej odpowiadał, będzie wtedy mi łatwiej też obejrzeć kilka takich filmów pod rząd, o czym też zaraz powiem. I myślę, że to też jest dobra opcja na sam początek, żeby po prostu wybierać filmy, które mm, nie wydają się jakoś bardzo skrajnie odległe od tego, co w kinie lubicie, tylko jednak wybierać coś, co y, może się Wam wydawać potencjalnie ciekawe. Kolejna sprawa, która mnie przerażała, no to właśnie ten aspekt siedzenia w kinie od rana do wieczora. No i tutaj, co tu dużo powiedzieć, to siedzi się w kinie od rana do wieczora <laughs> i trzeba to jakoś przeżyć. Nie no, trochę żartuję. Ta kwestia też wydawała mi się od samego początku i właściwie do ostatniej chwili miałam spore obawy, jak dużo filmów jestem w stanie <laughs> obejrzeć jednego dnia, bo do tej pory chyba w życiu mi się nie zdarzyło obejrzeć więcej niż trzy filmy jednego dnia. I to też te trzy filmy jednego dnia to raczej bardzo rzadko. O ile dwa filmy pod rząd jeszcze jestem w stanie obejrzeć i czasem zdarza mi się to robić tak po prostu, jak mam jakiś dłuższy wolny wieczór, Tak więcej, no to już raczej, raczej mi się nie zdarza. Wiem, że są filmowe nerdy, które tyle pochłaniają na co dzień. Ja do takich <laughs> ludzi nie należę. Lubię jednak trochę trzymać balansu w życiu i ta wizja mnie trochę przerażała, tak jak mówię, do ostatniej chwili i przerażała mnie też w trakcie <laughs> festiwalu na bieżąco, kiedy to robiłam. Myślę, że po prostu jest to coś, do czego trzeba się przekonać na zasadzie, że okej, jestem tu teraz po to, żeby te filmy oglądać i czasem będę oglądać trzy filmy dziennie, czasem będę oglądać cztery. Mój rekord to jest pięć filmów dziennie, czyli wykorzystałam w sumie wszystkie pięć bloków godzinnych, które są na festiwalu, bo mamy tam blok od około dziesiątej, później od trzynastej, szesnastej, dziewiętnastej, dwudziestej drugiej, czyli teoretycznie każdego dnia możemy obejrzeć pięć filmów. Generalnie raczej bym nie radziła tak robić. Nie wiem, czemu ja tak zrobiłam. Po prostu chyba w programie tego dnia akurat było te pięć filmów, które byłam w stanie upchać, które akurat mnie interesowały i chciałam je zobaczyć. Ale na przyszłość raczej trzymałabym się maksymalnie czterech filmów dziennie. A w ogóle moim zdaniem, jeśli chcecie oglądać po dwa, trzy filmy dziennie, to też jest spoko. Karnet wciąż wam się zwróci przy takim rozkładzie tych filmów. A też myślę, że nie ma co się zmuszać. Wiem, że niektórzy stosują taką metodę, że oglądają tyle filmów, ile sobie postanowią, nawet choćby mieli spać w ich trakcie i w ogóle byłam w szoku, jak bardzo dużo ludzi śpi w trakcie filmów na festiwalu. No ja jednak wychodzę z założenia, że chyba w takim wypadku lepiej po prostu sobie z danego filmu zrezygnować, pójść nawet do domu, zdrzemnąć się albo po prostu porobić coś innego, żeby odpocząć i wrócić później. No i też w ogóle jest opcja rezygnowania z filmów, mimo że się wklikujemy na nie każdego ranka, wklikujemy się na następny dzień, to zawsze nawet w ostatniej chwili możemy się odklikać i nic nie stracimy. Ktoś pewnie będzie nam wdzięczny za to, że to miejsce będzie mógł sobie zaklepać. I, i myślę, że po prostu trzeba do tego podejść na luzie i, i bez jakiejś strasznej spiny. Ja prawdopodobnie podeszłam na trochę zbyt dużej spinie i trochę za bardzo miałam poczucie, że mam te sześć dni i muszę obejrzeć wszystko to, co chciałam obejrzeć. Myślę, że w przyszłym roku albo kupię sobie karnet dziesięciodniowy i rozłożę te filmy na trochę mniej dziennie, no albo po prostu podejdę do tego trochę bardziej luźno. W każdym razie no, nie było mimo wszystko aż tak źle. Nawet tego dnia, kiedy miałam te pięć filmów, to w sumie sam ten dzień nie był wcale jakiś zły, bo większość, prawie wszystkie, w sumie cztery z pięciu filmów, które oglądałam, były naprawdę dobre, więc w sumie nie było tak źle. Gorzej było na następny dzień, bo po prostu <laughs> byłam zmęczona i powinna na następny dzień bardziej odpocząć, bardziej się wyspać. I dopiero wtedy w sumie odczułam te konsekwencje, ale też jedna rzecz, o, którą, o której bym chciała powiedzieć, w sumie tak podsumowując te dwa punkty, o których mówiłam wcześniej, czyli strach przed oglądaniem tylu filmów dziennie i strach przed tym, że te <laughs> filmy są tak... Znaczy, strach. Obawa przed tym, że te filmy są takie powolne i być może mogą być nudne. Właściwie to te dwie rzeczy w połączeniu ze sobą paradoksalnie potrafią być plusem. Bo taka moja obserwacja, którą w sumie, na którą w sumie zwróciłam uwagę w trakcie tego festiwalu, jest taka, że czasem kiedy nadrabiałam tego typu filmy, takie, które gdzieś tam były uznane na festiwalach, ale nadrabiałam je później gdzieś tam albo w kinie, albo w domu, jest taka, że czasem oglądając gdzieś tam tak trochę w takim życiowym pośpiechu gdzieś tam te filmy, to mam wrażenie, że one się wydają być jeszcze bardziej powolne, jeszcze bardziej statyczne yy, niż są w rzeczywistości. Przez to, że jesteśmy cały czas w tym pędzie i tutaj dobra, idę szybko do kina, okej, wpadam, oglądam, dobra, tutaj zaraz muszę robić coś jeszcze. A w momencie, kiedy byłam na tym festiwalu, miałam takie poczucie, że okej, jestem tu teraz dla filmów, całe moje życie się kręci teraz tylko i wyłącznie dookoła filmów. Jedyne, co robiłam przed tym filmem, to było oglądanie innego filmu. Jedyne, co mam do roboty później, to oglądanie jeszcze kolejnego filmu. Nigdzie mi się nie śpieszy. Mogę po prostu absorbować tą historię taką, jaka jest. I paradoksalnie, mimo że myślałam, że będzie na odwrót, to mam wrażenie, że po prostu też szybko przyzwyczaiłam się do tego, jakie te filmy są i, i, i trochę lepiej się na nich przez to bawiłam. No i kolejna rzecz, która jakoś tak zawsze mnie przerastała trochę, jeśli chodzi o festiwale, to selekcja tych filmów. No bo właśnie jak mamy taki bogaty program, jaki mają na przykład Nowe Horyzonty, w którym mamy te ponad dwieście pięćdziesiąt filmów, no to skąd ja mam wiedzieć, które z nich są faktycznie warte mojego czasu, które z nich są warte obejrzenia? No i to absolutnie mnie przez bardzo długie lata w ogóle przerażało i nie byłam w stanie totalnie w ogóle podjąć decyzji. Ale okazuje się, że w sumie jest to znacznie prostsze niż można by było przypuszczać. Po pierwsze w ogóle posiadanie karnetu daje taką super wolność, że możemy pójść na jakiś film i to w sumie nie ma żadnych większych konsekwencji, bo jeśli kupujemy y, bilety na osobne filmy, to mamy to takie poczucie, że płacimy za ten konkretny film, więc wymagamy od niego, żeby był jakiś. A jak mamy karnet, to tak naprawdę możemy wyjść z tego filmu po pięciu minutach i nic się nie stanie, więc daje to zupełnie olbrzymią swobodę i to już poczułam od razu, jak tylko zaczęłam przeglądać program tegorocznej edycji, już mając oczywiście karnet, bo trzeba było go y, kupić wcześniej, że po prostu czytam opis filmu, myślę sobie, okej, brzmi fajnie i więcej nie muszę wiedzieć, jakby nie muszę wiedzieć, kim jest reżyser, nie muszę wiedzieć, jakie ten film ma oceny, brzmi fajnie i to mi już wystarczy, żeby ometkować go jako film, który mnie interesuje. Kolejna sprawa jest taka, że mam wrażenie, że ja kiedyś oczekiwałam trochę, że jest jedna strategia do tego, jak, jakie filmy wybrać, a tak naprawdę czegoś takiego nie ma. To jest kwestia bardzo indywidualna.
I jeśli miałabym coś radzić, to przede wszystkim zdajcie się na własny instynkt. Po prostu czytajcie opisy tych filmów. Jeśli jakiś brzmi ciekawie, to jest bardzo duża szansa, że wam się spodoba, albo jest też szansa, że w ogóle wam się nie spodoba. To jest totalna loteria, więc w ogóle nie ma co. Nawet jak ktoś wam poleca jakiś film, to wciąż o niczym nie świadczy, bo to jest też właśnie piękno i urok tego festiwalu, że jednym filmem jedni się będą zachwycać i będą mówić, że to jest dzieło wybitne, a inni będą mówić, że to jest najgorszy film, jaki w życiu widzieli. To jest totalna loteria, więc w ogóle nie ma co się sugerować jakoś bardziej yy, opiniami innych. Oczywiście, tak jak wspominałam na początku, czas też jest istotny. Jeśli przerastają was y, dłuższe formaty, nie chcecie oglądać filmów, które trwają dłużej niż dwie i pół godziny, nikt wam nie każe. Nie, nie musicie. Nawet powiedziałabym, że większość filmów dostępnych w programie trwała mniej niż dwie godziny. Myślę, że taka podstawowa wiedza, którą warto y, jest mieć, y, zanim się zacznie przeglądać program, to jest wiedza o tym, czym się charakteryzują dane cykle, bo wszystkie filmy w programie Nowych Horyzontów są podzielone na różne cykle. Niektóre z tych cykli powtarzają się co roku, niektóre są co roku nowe, są retrospektywy różnych twórców, jest, są oczywiście pokazy galowe, o których też zaraz powiem, jest Nocne Szaleństwo. Cudowny cykl, mój ulubiony i moim zdaniem Nocne Szaleństwo to jest ten jedyny cykl, z którego moim zdaniem każdy powinien obejrzeć co najmniej jeden film, żeby po prostu doświadczyć na własnej skórze, czym jest <laughs> Nocne Szaleństwo, bo to jest niesamowite przeżycie. Nie będę mówić nic więcej. Kto był, ten wie, kto nie był, ten niech idzie. Także polecam się zainteresować po prostu tymi cyklami i później po nich wybierać sobie i zdać się trochę na własne przeczucia. Ja <laughs> bardzo dużo filmów wybiera, wybierałam dosłownie na podstawie opisu i ewentualnie kadrów. Jeśli kadry mi się podobały, to stwierdzałam, okej, sprawdzę ten film. No i kolejna rzecz jeszcze, jeśli chodzi o y, dobór filmów, no to, to właśnie te pokazy galowe. To jest taka trochę kwestia kontrowersyjna, bo y, można się spotkać z dwoma szkołami. Niektórzy powiedzą wam, że pokazy galowe to są te najważniejsze filmy na całym festiwalu, no bo to są te, o których jest najgłośniej, te, które już zdążyły się doczekać jakiegoś takiego uznania festiwalowego yy, i o których w sumie toczy się z reguły największa dyskusja i o których później często się słyszy też w sezonie oscarowym. Yy, ale z drugiej strony dużo osób powie wam też, że najlepiej na Nowych <laughs> Horyzontach trzymać się z daleka od pokazów galowych, bo całe serce tego festiwalu leży w tych filmach bardziej niezależnych, mniejszych, takich, które prawdopodobnie nigdy więcej, nigdzie indziej nie uda wam się zobaczyć niż na Nowych Horyzontach. No bo te pokazy galowe, to z reguły te filmy później trafiają do polskiej dystrybucji. I moim zdaniem Oba te podejścia mają rację bytu i oba są sensowne, więc ja w sumie wybrałam balans między jednym i drugim i mój program składał się tak mniej więcej pół na pół z pokazów galowych i filmów z różnych innych cykli. I wydaje mi się, że taki balans jest dobry, zwłaszcza dla początkujących, no bo po prostu faktycznie w tych cyklach pozostałych jest szansa, że odkryjecie absolutne złoto, jest szansa, że odkryjecie swoje ulubione filmy w ogóle życia, ale jest też szansa, że natkniecie się na totalne gówno. No a jednak te pokazy galowe mają to do siebie, że większość tych filmów mimo wszystko prezentuje bardzo wysoki poziom. Nawet jeśli do końca nie przemówią do was, to co najmniej powiecie, że są okej. Raczej. Także zbliżając się trochę do końca tego absolutnego chaosu, jakim był ten materiał, to co próbowałam przekazać, to to, że warto spróbować, warto zrobić ten skok na głęboką wodę, bo dla mnie Nowe Horyzonty były niesamowitym doświadczeniem, chociaż absolutnie strasznie męczącym. Ja byłam niewyspana, bo codziennie wracałam bardzo późno do domu. Szłam spać jakoś po drugiej w nocy, po czym, jak nie później, po czym codziennie trzeba było przed ósmą trzydzieści wstać, żeby się klikać na te filmy i z reguły później od razu lecieć do kina na pierwszy festiwal i, i być na mieście przez cały dzień i później znowu tylko wrócić na chwilę i spać. Więc jest to bardzo męczące fizycznie doświadczenie, plus no oczywiście mimo wszystko takie skakanie między różnymi historiami, gatunkami, stylami artystycznymi, krajami, językami jest też męczące tak intelektualnie. Więc no nie ukrywam, że jest to faktycznie doświadczenie, które wymaga trochę poświęcenia. Natomiast no nie nazwę tego lepiej <laughs> chyba niż po prostu, że jest to doświadczenie poszerzające horyzonty i faktycznie czuję, że wiem więcej o kinie. Czuję, że wiem, jak dużo jeszcze nie wiem i w jak wielu strefach muszę się jeszcze doedukować, jak wiele jest twórców, których w ogóle nie znałam, a okazuje się, że powinnam ich znać i, i którzy są znani i którzy mają w dorobku dużo świetnych filmów, a ja wcześniej jakimś cudem o tym nie słyszałam. No ale też czuję, że trochę lepiej zrozumiałam swój własny gust filmowy, zauważyłam trochę, jakie rzeczy doceniam w filmach, jakie mi się nie podobają i tak dalej, i tak dalej. Więc no niesamowite to było doświadczenie filmowe. Także polecam absolutnie każdemu, kto w jakimkolwiek stopniu interesuje się kinem, żeby chociaż raz się wybrać na taki festiwal filmowy. No i też cudowne było dla mnie y, doświadczenie tego, jak bardzo Wrocław, w którym już od paru lat mieszkam, jak bardzo żyję tym festiwalem i tą miłością do kina. Ja nie miałam wcześniej świadomości tego, jak bardzo y, ludzie w tym mieście potrafią się jarać kinem. I oczywiście, że dużo ludzi było przyjezdnych i to nie tylko z całej Polski, ale też w ogóle z całego świata.
Ale widać było, że bardzo dużo też ludzi z Wrocławia, gdzieś nawet tutaj moich dosłownie sąsiadów, na ten festiwal jeździło i widywało się te festiwalowe torby i smycze po prostu wszędzie. Także no, bardzo takie podnoszące na duchu doświadczenie, które po prostu pokazuje, że jednak ludzie się jarają kinem znacznie bardziej niż sądziłam i to jest fajne. Okej, jeśli ktoś dotarł do końca tego absolutnego chaosu, to gratulacje. Gwarantuję, że inne nasze relacje z festiwali są znacznie fajniejsze. Tutaj po prostu miałam potrzebę trochę pogadać, trochę opowiedzieć o, o tych moich wrażeniach z tego festiwalu. No i tak jak mówiłam na początku, mam nadzieję, że, że kogoś mi się udało przekonać, kogoś, kto miał wątpliwości do tego, żeby się na ten festiwal wybrać. A jeśli byliście w tym roku na Nowych Horyzontach, no to dajcie znać, jak wy się bawiliście. Dajcie też znać, jakie są wasze ulubione filmy, bo właśnie o tym w ogóle nie mówiłam, tak jak mówiłam, chciałam się skupić na trochę innych rzeczach. Natomiast jeśli nie byłam jakoś bardzo leniwa albo <laughs> zajęta, to na naszych social mediach, na naszym Instagramie, Facebooku pod nazwą Popkulturystyka powinniście znaleźć już teraz post z moimi ulubionymi tam pięcioma chyba filmami z festiwalu i jakimiś tam moimi krótkimi wrażeniami z tych filmów. Także no, tutaj już uznałam, że bez sensu, żeby jeszcze przedłużać ten materiał, ale dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!